Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Pierwsze czytanie z dnia z księgi Ezechiela. Pan wołał donośnie, tak że ja słyszałem. Zbliżcie się, straże miasta, każdy z niszczycielską bronią w ręku. I oto przybyło sześciu mężów drogą od górnej bramy położonej po stronie północy, każdy z własną niszczycielską bronią w ręku. Wśród nich znajdował się pewien mąż, odziany w lnianą szatę z kałamarzem pisarskim u boku. Weszli i zatrzymali się przed ołtarzem z brązu, a chwała Boga Izraela uniosła się z nad cherubów, na których się znajdowała do progu świątyni. Następnie, zawoławszy męża odzianego w szatę lnianą, który miał kałamarz u boku, Pan rzekł do niego: przejdź przez środek miasta, przez środek Jerozolimy i nakreśl ten znak Taw na czołach mężów, którzy wzdychają i biadają nad wszystkimi obrzydliwościami w niej popełnianymi. Znak Taw wygląda jak krzyż. Jest krzyżem de facto. I bo to jest ostatnia litera alfabetu hebrajskiego i odręcznie tak się ją pisze, tą literę. Jak krzyż. O, dokładnie tak. Jakby ktoś nie wiedział, jak krzyż wygląda, to to jest krzyż. I krzyż był nakreślony na czołach mężów, którzy wzdychają, biadają nad wszystkimi obrzydliwościami w niej popełnianymi, czyli nad grzechami, nad złem. My często nad złem nie płaczemy, nie biadamy, nie wzdychamy, bo mamy problem z rozeznaniem, co jest dobre, a co jest złe. Bóg wie, co jest dobre, a co jest złe. On wie. Człowiek nie wie. Bez Boga nigdy nie będziesz wiedział. Nigdy nie będziesz wiedziała. Ty możesz sam decydować, to jest dobre, to jest złe. No ale wtedy stajesz się jak Bóg. Wchodzisz w rolę Boga. I możesz się pomylić. I my się mylimy. Ci ludzie, którzy mieli ten znak Taw na czołach, oni słuchali Boga. Byli po stronie Boga. To wszystko działo się w świątyni. To wszystko działo się w Jerozolimie, w mieście, które zostało przez Boga wybrane. Bóg był w tym mieście, ale ludzie nie byli z Bogiem. Byli przeciwko Niemu. I to jest obrzydliwość. Chociaż zło wydaje się przyjemne, prawda? Ale zło jest obrzydliwe.
W oczach Pana i w naszych oczach też powinno być. Niestety w naszych oczach często zło nie jest obrzydliwe. No i później z tego powodu się wymawiamy i mamy problem. Sami nie widzimy, co jest dobre, co jest złe. Potrzebujemy drugiego człowieka, który nam ogłosi prawdę, który zostanie do nas posłany przez Boga. I o tym mówi też dzisiejsza Ewangelia z dnia. Posłuchajmy. Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, to chyba już wiesz, co to jest grzech. Gdy brat twój postąpi obrzydliwie przeciwko tobie, to idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. Jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi. My nie lubimy donosić. My nie lubimy, jak ktoś donosi na nas. Donoszenie jest w naszych oczach obrzydliwe. Ale to jest ważna sprawa. To jest sprawa życia i śmierci, wieczności. Albo z Bogiem, albo bez Boga. I tu Biblia mówi o grzechu przeciwko nam, ludziom, nie tylko Bogu. Jest 10 przykazań. Pierwsze 3 są odnośnie Boga, a reszta jest odnośnie człowieka. Relacji do Boga i relacji do człowieka. I Jezus mówi, jeśli brat twój zgrzeszy przeciwko tobie, przeciwko człowiekowi, bo ty jesteś człowiekiem, nie jesteś Bogiem. Chociaż zachowujesz się czasami jak Bóg, a może częściej ty decydujesz, co jest dobre, co jest złe. No i możesz się pomylić, to weź wtedy drugiego człowieka, trzeciego. Kościół się nie myli co do dobra i zła. Kościół jest nieomylny, ponieważ Jezus zbudował Kościół na Piotrze. Nie dlatego, że Piotr jest nieomylny, tylko dlatego, że Jezus jest nieomylny i Kościół ma duszę, a tą duszą jest Duch Święty i Duch Święty ożywia Kościół. On napomina Kościół, napomina i prowadzi Kościół. Kościół się nie myli. Poszczególni ludzie Kościoła mogą się mylić i mylili się często i będą się mylić, będą uznawać Dobro za zło, a zło za dobro, będą mieszać to wszystko. Widzimy to teraz na własne oczy. Ale my mamy mieć tak uformowane sumienia, żeby zło było obrzydliwe. Obrzydliwe, a nie takie jakieś, ale to jest takie małe zło. Jakiś taki mały problem. Nie, to mały problem plus mały problem to już jest większy problem i z tego urośnie wielbłąd. Taki, gdzie człowiek nie będzie mógł patrzeć na człowieka, bo go wcześniej nie widział. Grzechy są obrzydliwe. Ci, którzy mają to w nosie i mówią, a ja tam się nie będę czyimś życiem zajmował, niech każdy sam decyduje, co jest dobre, a co jest złe. No to ty jesteś głupi wtedy. Głupio myślisz. Nie jesteś jak ci ludzie z pierwszego czytania z dnia, z księgi Ezechiela, którzy mieli znak na czołach, bo wzdychali i biadali nad wszystkimi obrzydliwościami. To nie znaczy, że oni tych obrzydliwości nie popełnili. Oni popełnili, bo wszyscy popełnili obrzydliwość. Ale oni nie zgadzali się z tą obrzydliwością na obrzydliwość, na grzech. Biadali nad swoimi grzechami, pokutowali nad swoimi grzechami i nie zgadzali się na cudze grzechy. Jest coś takiego jak cudzy grzech. Jeżeli widzisz, że twój brat grzeszy i ty go nie upomnisz, to grzeszysz cudzym grzechem. Bo to, o co Jezus nas dzisiaj prosi, jest gestem miłosierdzia, a nie donosicielstwa. To jest gest miłosierdzia. Kocham mojego brata i idę zwrócić mu uwagę. Widzę, że mój brat jest goły, nagi, to go ubieram. To jest gest miłosierdzia względem ciała, ale jest jeszcze gest miłosierdzia względem duszy. Upomnij tego, który grzeszy. To jest gest miłosierdzia względem duszy. Jeśli masz to gdzieś, to ty nie masz znaku krzyża na czole. Nie jesteś naznaczony. Izraelici, a później Żydzi, byli wspólnotą, rodziną, traktowali się w taki sposób braterski, ponieważ mieli znak przymierza. Tym znakiem przymierza było i jest obrzezanie. Ale my mamy nowy znak przymierza. To jest znak przymierza. Śmierć Jezusa. On stał się obrzydliwością. On poniósł śmierć za grzech, stał się grzechem, żebyśmy my byli wolni od przekleństwa.
I jedni drugich brzemiona noście. Jedni muszą myśleć o innych. Matka myśli o niemowlęciu. Mąż myśli o żonie. Jeden myśli o drugich. A jeżeli ten człowiek nie usłucha Kościoła, to niech ci będzie obojętny, jak poganin celnik. Nie musisz nawet na niego już patrzeć. Już nie musisz się nim, tym człowiekiem zajmować. Ty już zrobiłeś swoje. Celników i pogan tak właśnie traktowano. Przechodzono na drugą stronę chodnika. Człowieku, ja ci dałem wszystko, co ci mogłem dać. Ty to odrzuciłeś. Niech ci będzie jak poganin celnik. Ten brat, który miał też znak przymierza tutaj na czole, był namaszczony, był ochrzczony, jest ochrzczony. W kościele był razem z tobą, a zachowuje się jak poganin. Okej, traktuj go jak poganina. Tak traktowano poganów, pogan i celników. Dlatego Żydzi dziwili się temu, że Jezus jada z celnikami i grzesznikami, tylko że oni wyszli już z tego. Oni zostali usprawiedliwieni przez Jezusa. Oni nie wracali do komory celnej. Mateusz nie wrócił do komory celnej. On wyszedł stamtąd i już tam nie wrócił. Poganie, którzy się nawrócili, już nie wracali do czczenia bożków, tylko czcili jedynego Boga. Najpierw go poznali, a później go czcili. My jesteśmy poganami. Poganami, chrześcijanami, którzy pochodzą z pogan. Od pogan. Ale już nikt nas poganinem nie nazywa, ani celnikiem. Jesteśmy uczniami Jezusa, jeśli zachowujemy Jego naukę, jeśli idziemy za Nim, jeśli nazywamy obrzydliwym to, co jest obrzydliwe, czyli zło jest obrzydliwe. Odrzucamy zło, a przyjmujemy dobro, bo nas Jezus tego uczy. Nie jesteśmy obojętni na zło. Jeśli jesteś obojętny na zło, to jesteś jak poganin celnik. Stajesz się poganinem i celnikiem. Jeśli żyjesz tylko dla siebie, to już nie jesteś bratem ani siostrą. Nie mamy nic wspólnego ze sobą.
Zobaczcie, że Bóg nawet mówi: obrzydły mi wasze święta, wasze posty, wasze modlitwy. Mówi tak do tych, którzy grzeszyli i trwali w grzechu, nie odrzucali grzechu, nie patrzyli na grzech z obrzydliwością, a mimo to modlili się, chodzili do kościoła, dzisiaj byśmy tak powiedzieli, trwali niby w przymierzu z Panem, a żyli jak przeciwnicy krzyża, przeciwnicy przymierza Bożego. Bóg mówi, nawet jeśli ty coś robisz dobrze, to ja na to źle patrzę. Nawet jeśli się modlisz, a modlitwa jest czymś dobrym, a nie masz wstrętu do grzechu, to Bóg na to nie patrzy mile. To nie jest dla Niego miłe. To jest dla Niego wstrętne. Bo ty jesteś obłudnik, jesteś aktor. Przychodzisz do kościoła, oddajesz Bogu pokłon i za chwilę idziesz grzeszyć. I ten grzech nazywasz przyjemnością, jest czymś dobrym. Ja potrzebuję tego grzechu. No to ty jesteś obrzydliwy w oczach Pana. Bo grzech jest obrzydliwy w oczach Pana. Jeśli się nie odetniesz od grzechu, sam staniesz się obrzydliwy, obrzydliwa, jak poganin i celnik. I Bóg cię wyrzuci, wypluje cię z ust moich, mówi, bo jesteś letni, nie jesteś ani gorący, ani zimny. Niby jesteś bratem, a zachowujesz się jak poganin i celnik, więc ja będę cię traktował jak poganina i celnika, bo nie chcesz słuchać, bo grzeszysz przeciwko mnie, a grzech jest obrzydliwością. A jak grzeszysz przeciwko mnie, to i grzeszysz przeciwko Bogu. Naprawdę musimy poznawać coraz bardziej Boga przez czytanie Słowa, przez słuchanie nauki Kościoła, żebyśmy się nie obudzili z ręką w nocniku. I kiedy przyjdzie czas odpłaty, to nikt już nam nie zrobi znaku krzyża na czole i nie powie, jesteś mój. A jak nie będziesz miał tego znaku na czole, nie będziesz opieczętowany, to anioł śmierci przyjdzie i ci przywali, że tak brzydko powiem. To tak jak anioł śmierci przyszedł i zniszczył wszystko pierworodne w Egipcie, bo nie było znaku przymierza, a tym znakiem przymierza na drzwiach Izraelitów była krew baranka. A my przecież spożywamy prawdziwą krew pod postaciami wina i chleba. Prawdziwe ciało i prawdziwą krew pijemy.
Obyśmy nie pili w grzechu ciężkim, a grzech ciężki jest obrzydliwością. Każdy grzech jest obrzydliwością, więc jeśli grzech jest dla ciebie przyjemnością, to się nawróć, zmień to. Poproś Boga, żeby Bóg to zmienił, żeby ci pomógł zobaczyć, jak żyjesz Jego oczami, bo to On decyduje, co jest dobre, a co jest złe. Nie ty, nie ja, nie my. Kościół sam siebie nie decyduje, co jest dobre, a co jest złe. Kościół decyduje, co jest dobre, a co jest złe mocą Ducha Świętego. To Duch Święty trwa w Kościele. Żaden człowiek, nawet siedzący na najwyższym tronie w Kościele, nie może zmienić moralności, nie może zmienić wiary, która została nam dana 2000 lat. Maglujemy to non-stop, co jest dobre, a co jest złe. Nikt nie może przyjść i nagle zmienić i powiedzieć teraz błogosławimy związki nienormatywne, heteronienormatywne, czy jakieś takie zwykłe, niezwykłe, różne, wszystkie. Nie, błogosławimy związki małżeńskie, mężczyzna i kobieta. Bez nierządu, bez cudzołóstwa, bez zdrady. Wolny mężczyzna bierze wolną kobietę z miłości, ona bierze go, ślubują sobie miłość do grobowej deski, bez rozwodów, bez wchodzenia w inne związki i takim ludziom błogosławimy. Tak jak tutaj jest to napisane. Dostali błogosławieństwo. Ci ludzie, którzy nienawidzili obrzydliwości, biadali nad obrzydliwością, dostali błogosławieństwo na czołach. Nikt więcej. Ci, którzy chcieli żyć w grzechu, nie dostali tego błogosławieństwa. Żeby się nawrócili. Mam nadzieję, że zostałem zrozumiany. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.